Dobra, teraz wam się pokazuję. Siemanko, drodzy widzowie, witajcie w tym nowym odcineczku. Słuchajcie, dzisiaj jest plan. Mam tutaj taką oto farbę ufolutkową. Nie wiem, jak to się skończy. Area 51 normalnie. <laughs> Stestujemy, nałożymy to, rozjaśnimy włosy. Jadę do fryzjera mojego, do Michała, który był ostatnio z nami na parku trampolin. Jak oglądacie, to wiecie. Nałożymy też Maksiowi. Maksiu, chodź! Będziesz miał zielone włosy! Głupi jesteście, żartowałem. It's a prank! No już też w szoku siedzi. Już na mnie wzrok kobry zarzuciło. Normalnie. <laughs> Już to by się źle skończyło. Nie no, ja nakładam sobie tą farbę. Nie, bo jadę do mojego fryzjera i go będę obcinał jeszcze do tego. Tak, ja obetnę fryzjera, a fryzjer mnie i zafarbuję, więc będzie ciekawie. Dziadu! Ła! To wariat! To wariat! Ła! Cyberjaja chcesz? To chodź. <laughs> Cieszysz się? <laughs> Głupia cytryna, a tyle szczęścia. Tu jest cyberjaja w płynie. Lemoniada. Powiedz lemoniada. To dobre, to cytrynka. Dawaj, no. A patrz na to. A, cytryna. No, trzymaj. A chcesz taką zwykłą, tak? Taką? <laughs> Chcesz cytrynę? <laughs> Jaki świr. A? Sam? Ale tu, tutaj, okej? Daj, tato ci zrobi tak o. Pa, skórkę obetniemy. Masz. Am. Ale kwaśne! Jak ty to jesz normalnie? Hej! <laughs> Jednak kwaśne. Chodź, am. Patu. Ty się krzywi. Ty, jak ty to jesz normalnie? Jaki... Ciby jaja! <laughs> Ciby jaja. Gościu, to jest kwaśne. <laughs> Jak ty to jesz tak? Ja bym tak nie umiał, a teraz ja spróbuję, no.
No, brawo.
Dobra, tak więc zbieramy się i lecimy już do Michała z farbą. Plus jeszcze mnie obetnie chyba. Tragedia, tragedia. Czytałem o tej farbie, to ona ogólnie świeci w ultrafiolecie, więc mega mnie ciekawi, czy jak zafarbuję, to będzie mi głowa świecić. Dobra, jestem już u Michałka w salonie.
Siema.
Dzień doberek. Tak więc co będziemy robić, bo ja nie wiem, stary.
Dobry. Wyjdzie w trakcie.
<laughs> Wyjdzie w trakcie.
<laughs> Wyjdzie w trakcie.
Dobra, ja mu nic nie mówię, niech tnie, a później ja go obetnę, nie? <laughs>
Tylko wiesz, że pora na koniec pracy to już nie jest wena do wymyślania, ale no dobra, no zobaczymy. Ja mam nadzieję tylko, że ta farba wyjdzie.
Ja też. Zobaczymy, co wyjdzie.
Chyba że ten, byśmy wiesz co zrobili?
Michał.
Co?
<laughs> Nagrywki od dołu są piękne.
O.
Ej, ogólnie to nie jest instrukcja obsługi, tylko
A co tam jest?
ostrzeżenie.
<laughs> Ostrzeżenie?
Ostrzeżenie!
Przed czym?
Straszna farba.
Że nie mogą używać tego osoby przed 16 rokiem życia, że nie można to nakładać na jakieś tatuaże ani nic, bo ci to
A to jaki to przez?
<laughs> Zaufaj mi.
A co to Dugan będzie robił, że przed 16 rokiem rzuci?
Ty, ale to może być jakieś mocne, stary.
No to co, byś świecił w nocy najwyżej, bez tego ultra fioletu byś świecił.
Ten Jack Danielsa mi polewa, patrzcie, normalnie tutaj whisky.
No dawaj, bo zaraz mnie skasujesz za ten.
Whisky leci na ten, na głowę. Może niedługo zapuszczę włosy całe, takie jak kiedyś miałem te długie.
O, ja ci pamiętam, pierwszy raz.
W tej grzywce, nie?
Ta, idę pierwszy raz w szkole. Ty stałeś właśnie w tych długich włosach i jeszcze ten, taki naszyjnik, taki ty z tych koralików drewnianych.
Drewniany chyba, nie? Tak.
A sobie myślę, no nie będę wiesz. Mówię, z kim ja będę do klasy chodził? A teraz taki ziomo i to ile już lat będzie?
O chłopie.
No od szkoły? No prawie
Z 5? Więcej chyba lat. Nie, no więcej.
więcej.
Z 7 lat.
No.
U nas w klasie to kabanosy latały po całej klasie. Na niemieckim bodajże.
Po pierwszej klasie nasza wychowawczyni zrezygnowała z nas, z tego, no i...
Tak. Tak.
Ale nie, dostaliśmy właśnie potem zarąbistego ziomka, który nas WF-u uczył. Pozdrawiamy, polecamy.
Giczat, od razu lepiej. Od razu lepiej. Jeszcze ten zielony neon wiedzie. Wiecie, czemu było przed chwilą przyspieszone tempo, jak Michała ścinałem? Bo zapomniałem włączyć mikrofonu, taki ze mnie głąb.
A tam tyle ciekawych rzeczy było. No to chociaż jedno napomknę, co się nie nagrało, bo ktoś tu zapomniał mikrofon włączyć.
Tak, bardzo dużo.
Mówiłem, że mam brata bliźniaka, który się tam w sumie no był na jednym filmiku przez sekundę.
Tak jest. Byli na parku trampolin.
No i jak ostatnio cię farbowałem.
Mhm.
I on, mój brat bliźniak, i on wymyślił mi logo. Zarosła ci pała, to przyjdź do Michała. I się właśnie śmialiśmy z tego, no bo no, trochę dwuznaczne to jest.
Dokładnie. Piękne. Kurde, elegancko tego.
No to gitara.
Wszystko?
Wszystko.
To dawajcie jeszcze wzorki na brodzie, gwiazdki jakieś porobię.
Tak, gwiazdki. 1L, 1P, tak.
No, wytniemy zaraz. Tak, obstrzygłem swojego fryzjera, tego jeszcze nie było.
Powiem ci, że nie, spoko, nawet lepiej, gdzie pójdę nieraz do profesjonalnego, o ile oni się mogą tak nazywać, to nikt mnie, i tu serio, nie walę ściemy, nikt mnie tak fajnie nie obciął.
Mocne 2 na 10. Tak, oddaję ci ten kołczan prawilności.
Tak, teraz ja mam plus 10.
<laughs> A ja, plus 10 do strzyżenia.
Ty masz minus 10 za wyłączony mikrofon.
Co teraz? No, masakra. A tyle fajnych rzeczy się nie nagrało.
A, masz
Dlaczego?
Dlaczego? Dlaczego ja nie włączyłem mikrofonu? A jak nie włączę, to jest cisza totalna, bo jest podłączony kablem. Jakbym go odłączył kablem, to jeszcze by był dźwięk z aparatu. Tak więc teraz robimy farbę.
Trochę tak po domowemu.
Luźno. No Michał ogólnie tutaj nie farbuje.
Nie ma zazwyczaj chętnych tutaj, bo to jest wiocha.
No.
Raczej wiocha, no nie ma chętnych, to już nie ten okres, tam na lato jeszcze dzieciaki to luzik.
Michał to strzyżenia męskie, lato, można ten. Salon Przystojniak możecie wyszukać w Kowarach, więc zapraszam. Zapraszamy. Nie rozjaśniamy tego, nie? Czy rozjaśniamy?
Nie no, odrost muszę ci zrobić, bo już wiesz, odrosły ci troszkę.
To takie milimetry, ale może być fajny efekt właśnie, że tu będzie ciemniej, a tu jaśniej.
No to jak chcesz, Kubuś, jak chcesz.
Może nie rozjaśniaj, weź to
No to dobra, no to w sumie...
za dużo pierdzielenia też.
No.
Gorzej jak wyjdę łysy, bo mi ta farba jednak wypali włosy. Ale jestem mega ciekaw, już się nie mogę doczekać. Jak to wyjdzie? Patrzcie, jak to w środku wygląda. Nie wiem, czy widać. Ale jest takie mega, mega jasny zielony. Ja mam nadzieję, że to tak wyjdzie, bo chciałem taki neonowy mieć.
Czekaj.
<laughs> Wziął mnie jeszcze ręcznikiem miskę umył. Yeah.
Wow.
Ale jest, ja pierdzielę, patrz.
Sztos. Ty, bo ona zupełnie inaczej wygląda niż tamta, nie?
No. Mam nadzieję, że moje włosy przeżyją. Bo ja nie wiem, co ja zamówiłem, serio. Dobra, w sumie to nałożymy. Albo nie. Teraz wjeżdża czarno-biały obraz. Czarno-biały obraz, żebyście nie widzieli koloru i odsłonimy go, jak już będzie farba gotowa.
Ale serio, jest czarno-białe?
<laughs> Będzie.
<laughs> Aha.
Zimna farba. <laughs> Ona leżała parę dni w aucie też zimnym. I nie wiem, czy nie zamarzła parę razy, później ją do domu jeszcze wyciągnąłem. O kurde, widzę już.
Ja pierdzielę, ale tu zupełnie inaczej się zachowuje, wiesz co? Inaczej to widać niż tamtym gównem, co żeśmy robili.
Tam to było dziwne, bo po czasie zmieniło jakby jeszcze na ciemniejszy ten kolor.
Tamto to... A czy wiesz co, bo się utleniła, nie? To zawsze farba zmienia kolor po czasie, bo jak powietrza dostanie.
No, no. Ciekawe jak stąd. To musi świecić po prostu.
Czy wiesz, bo musi, nie ma wyjścia.
Jak nie będzie świecić, to ja reklamację zgłaszam. Pod ultrafioletem, ale to już sprawdzimy później, czy rzeczywiście ten ultrafiolet świeci ta głowa w ciemnościach. Czaisz, wbijasz na dyskotekę, chłopie, łeb ci świeci.
<laughs> Tu ci z kaskiem świecącym.
Zarąbiście. No, ale zarąbiście, stary, wiesz. Ale już widzę, że to będzie to, co chciałem.
A twoja mama w ogóle pyta czasem o mnie? Czy już zapomniała o mnie?
No, pamiętam. Michałka się nie da nie pamiętać. To dużo żeśmy narobili, jak do klasy chodziliśmy. <laughs> Yeah.
Ale czadel.
Nie no, powiem ci, że z tego co widzę, no to ona musi być jakaś dobra, bo naprawdę taki odcień to pierwszy raz widzę.
Nie wszystko co drogie też jest dobre, pamiętajcie widzowie.
No to ja też. Bo ogólnie też hobbystycznie, jeżeli mogę się podzielić, zajmuję się wędkarstwem troszkę, nie?
Aha. No.
Po wędki gdzieś pojechałem. Kupiłem samego kija.
Mhm.
Bez kołowrotka, bez niczego tam to zmontowałem. Idę, pierwszy zarzut. Poszła, no w pół po prostu.
No. Ja pierdzielę.
I to zamówiłem. Nie, to skupiłem w sklepie w Jeleniej Górze. W sklepie normalnie kupiłem, a na necie potem znalazłem tą samą za w ogóle za stówę mniej, ja to w ogóle zarzuciłem strzępy, poszło.
No, no.
No i dobra, niech się robi.
O kurde, ja wyglądam jak Joker. <laughs> Identyczny kolor jak Joker miał. Też do tyłu zaczesany. Ależ to. Wy tego nie widzicie, bo widzicie czarno-biały kolor. Ale no, jest sztos. My się widzimy za pół godzinki, jak już spierzemy. Michał wpadł na wspaniały pomysł.
No właśnie i tylko się zastanawiam, nie?
<laughs> Ogólnie, żeby wyciąć z boku głowy 1L1P tutaj. 1L1P jakoś tu będzie zeszło. To co?
No to dawaj, no.
<laughs> Dawaj, robimy tam.
A jutro młodzież poleci do fryzjera, strzyżemy. No ja na 1L, 1P. Co pan, młody nie znasz?
No.
1L już siedzi. Tylko tu nie widać. No chcesz, to ci lustereczko dam.
No, poka. Nie, tego nie będzie nawet widać dobrze.
No nie będzie widać, nie ma co.
To weź pan to do równej. Dobra, teraz wam się pokazuje. Jest sztos.
Po wielu mękach w końcu wyszło.
Tak, udało się.
Nie, jest zajebisty, naprawdę.
O to mi chodziło. Ale jest mega. Teraz tylko sprawdzić, czy to świeci w ultrafiolecie, czy nie. To już zobaczymy. Jest jasny, zielony, to co chciałem. Dziękuję ci, Michale.
Siema.
Polecam Michałka. <laughs> Jeszcze nie kończymy. Ja jeszcze będę nagrywał. Później, ale sztosik. Git czat. Lecimy teraz dalej.
I fryzjer pierwszy raz jeszcze powiem.
A ty to postawiłaś tutaj?
Hejo.
Woda trzeba wziąć i tego.
Dzień dobry.
Siema.
Bo już przyszli goście i żonka ma, no patrz.
Patera.
Zapasowała ci szyba.
Co?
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 No zielone mam już normalnie. Już trzeci raz innymi włosami wchodzę, to nie ma zdziwienia.
Ale ja nie widzę tutaj jakiejś tej.
Dopiero teraz ja widzę jakieś takie...
A no jest taki neon.
Jakieś fluorescencyjne.
A można tego?
Tak jest. <laughs> Cyber jaja? Maksiu! Siemano! Jak taty włosy ci się podobają? Chodź zoba. Chodź włosy taty zoba. Halo. Co ty robisz? Chodzisz w kółko? Wariacie! Co tu? Czemu ty poduszkę zawinąłeś? Co? Co to jest? Oszalałeś?
Aha. I po to ci poduszka. Triki. Uważaj. Uj. Twarda głowa. Dobrze jest, okej. Dobra, Maksiu idzie pum pum, kąpać się. A my kończymy ten odcineczek, tak więc zostawcie łapeczkę w górę, subika oraz widzimy się... Ej, żyjesz? Jaki świr. Oraz widzimy się w kolejnych i poprzednich odcinkach. Oglądnijcie poprzednie, jak nie widzieliście. A jak widzieliście, to widzieliście i oglądajcie kolejne. Elo!
A jeszcze rok temu dom, praca, dom, praca od nocy do rana. A teraz największe zmartwienie tu z rana to jaka herbata ma być do śniadania. Dzwoni tu Aston, pyta, czy wpadam na parkio. Zaraz tam będę, to siema, to siema, siemanko.
Życie się kręci jak kickflip. Latam na blatach, to daję stylówę na streety. Jak coś zmaluję, się modlą, że to tylko graffiti.